Ten filmik będzie krótki, natomiast nie jestem w stanie go pokazać w postaci shorta, ponieważ jak widzicie, muszę udostępnić ekran i pokazać pewną książkę, nie powiem jaką, nie chcę robić żadnej reklamy, natomiast chcę pokazać, że uczenie się z książek może być problematyczne, może wydłużać naszą naukę języka angielskiego. Zapraszam. Uczenie się z książek świadomie jest ok, ponieważ sam tak robiłem. Natomiast jeżeli wyciągamy z książki, z jakiegokolwiek źródła słownictwo, wklepujemy je na blachę do głowy, byleby zapamiętać, byle jak najdłużej one by się utrzymały, a co nie jest możliwe, ponieważ bardzo często mówiłem o pamięci długotrwałej. Jeżeli jesteś taką osobą, to posłuchaj tego. 2 dni temu miałem zajęcia z maturzystką i przedstawiła mi właśnie tę książkę. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. Zacznijmy sobie może od tego, co mamy tutaj, czyli LD, filled with i tak dalej. Dla większości, myślę, te słowa mogą być obce. Natomiast ja się skupię na konkretnych, a mianowicie na rzeczownikach. Przykładowo baboon, gdzie to jest pawian, czego na przykład nie wiedziałem, no bo pawian to nie jest słowo, którego ja na przykład używam, więc musiałem sobie sprawdzić w słowniku. I wy też powinniście mieć takie właśnie podejście. Zatem nie karcimy się, jeżeli nie znamy takiego słownictwa, którego nie używamy na bieżąco i którego normalnie byśmy nie użyli podczas naszych normalnych rozmów, ale patrzcie na to. Zaznaczyłem drugie słowo, ponieważ o nim troszkę opowiem. Tutaj mamy takie słowo jak bow albo bow. I teraz jedno jest rzeczownikiem, a drugie jest czasownikiem. Ja już tutaj napisałem, że to czytamy bow, powiedzmy, a to czytamy bow. I teraz o co chodzi? Bo w tej książce jest po prostu tylko napisane albo bow, albo bow. Ja nie wiem, czy to jest rzeczownik, czy to jest czasownik. Zobaczcie, co się zaraz stanie. Czyli tu już na starcie po prostu nie wiemy, więc książka powinna napisać albo e bow, czyli jako, że wiemy, że to jest łuk, ponieważ w ten sposób rzeczowniki odkrywamy, czyli rzeczowniki odkrywamy za pomocą A, A, N i D. Po to właśnie stosuję między innymi je native. Natomiast tutaj, jeżeli nie używamy tego, czyli tego A, A, N, D, to mamy do czynienia z czasownikiem, czyli ukłonić się. I teraz właściwie najważniejsza rzecz. To nie o to chodzi, że my mamy wiedzieć, że to jest łuk, a to jest ukłonić się, bo jedno się wymawia tak, a drugie tak. To absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby móc rozpoznać, co jest rzeczownikiem, a co jest czasownikiem. Bo zobaczcie teraz. Idąc tokiem myślenia osoby, która świadomie czyta książkę, powinniśmy to potraktować jako bow, czyli ukłonić się. No ale Książka mówi zupełnie coś innego. Książka mówi they all pick up their bows, czyli oni wszyscy zbierają ich łuki. Czyli tu chodzi o łuk, a nie o żadne ukłanianie się. I teraz co się dzieje? Jeżeli my się uczymy śleposłówek i nie wiemy, czy to jest rzeczownik, czy czasownik, to z tekstu, jak i z rozmowy, jak i z filmów, piosenek, będziemy mieli problemy z odczytaniem, czy to jest rzeczownik, czy czasownik. Ja nie mówię o wymowie. Wymowa to jest zupełnie inna kategoria, ale to jest pierwszy etap też, jeden z pierwszych etapów, dzięki którym zaczynamy świadomie czytać to, z czego się uczymy, czyli między innymi książki. I tych przykładów jest tutaj mnóstwo, bo książki, niektóre oczywiście, po prostu nie zamieszczają tego A, A, N, D, tylko wrzucają tak. I teraz zastanówcie się. Jest wiele grup Facebook, też nie chcę robić tutaj żadnej dereklamy, to nie jest moja natura, ale są osoby, które zamieszczają właśnie takie grafiki, nie używając A, A, N, D. Jeżeli będziemy uczyć się tak na ślepo i nie będziemy wiedzieć, że to jest rzeczownik, to będziecie mieli problem później, bo w języku polskim, jak wy się nauczyliście by o wy, nawet bez wymowy, nauczyliście się, że to jest kłaniać się, a przeczytacie tutaj, to przeczytacie jako oni odbierają ich ukłony. A to jest na przykład o jakichś tam, powiedzmy, plemionach w Afryce. No i ukłony, odbierają ukłony, dobra, może jest tam jakieś, nie wiem, ktoś się komuś ukłania, prędzej w Chinach, Japonii. No i wpisałem sobie tak randomowo w Google'a people bow in China, czyli ludzie kłaniają się w Chinach, w Japonii. I jest tutaj napisane: in China and Vietnam shaking hands or a slight bow, a właściwie bow, bo tu już nie chodzi o łuk, tylko chodzi o skłon. Czyli mamy a slight, czyli delikatny skłon, stał się bardziej popularny niż pełen skłon. Czyli nie mówimy tutaj o łuku, tylko mówimy o skłonie. Tych przykładów jest tutaj mnóstwo. Jeżeli sobie pójdziemy dalej, na przykład mamy hunt. Hunt oznacza polować, ale w tekście, jak sobie zerkniemy, akurat nie tutaj, tutaj, jak sobie zobaczymy hunt, to tutaj mówimy oni idą na polowanie. To jest dokładnie tutaj, czyli on was, nie wiem, pewnie te plemiona, zapraszają mnie na polowanie, tak? Pewnie jakieś Campbell the... No tak, tutaj chodzi o te plemiona, czyli zapraszają mnie on the hunt. Ja nie wiem, czy to widzicie, ale to jest dokładnie tutaj, czyli zapraszają mnie na polowanie, bo jest the hunt. Czyli znowu książka podpowiada nam źle, bo mówi hunt to jest polować.
Tego jest naprawdę tutaj dużo, więc jeżeli uczycie się z takich książek, to po prostu okej, można, ale miejcie tego świadomość, że może książka was wprowadzać w błąd. Na przykład tutaj mamy worry. Worry oznacza obawa, czyli worry oznacza obawa. Jeżeli worries, to będą obawy, ale tutaj mamy do czynienia z czasownikiem. A gdybyśmy zobaczyli, nie wiadomo, czy chodziłoby o obawę, czy chodziłoby o obawianie się. Jeżeli faktycznie chcecie się uczyć angielskiego, to musicie też zrozumieć, bo w tym momencie ten język polski będzie wam konwertować na język angielski i odwrotnie, z angielskiego na polski. Jeżeli tej zasady nie pojmiemy, to zawsze będziemy mieli problem i oczywiście ta nauka angielskiego będzie się przedłużać. W tym przypadku, tak jak zaznaczyłem, they don't seem to have any worries, czyli tam mieliśmy worry, gdzie potraktowalibyśmy jako czasownik, ale tutaj mamy do czynienia any worries, czyli nie mają, jak wygląda na to, że oni nie mają żadnych obaw. To jest okropne. Ale tak niestety wygląda i uwierzcie mi, że ta książka jest angielska, amerykańska. Ja uwielbiam takie treści, ponieważ one pokazują, że zaczynamy faktycznie racjonalnie myśleć, ucząc się angielskiego, a nie na pałę, na blachę. To jest bez sensu. Jeśli Wam się podoba taki przekaz, to zapraszam do podziękowania mi za ten film, a ja się zawijam. Trzymajcie się. Hej!